Dzień dobry moi drodzy, witam Was w moim kolejnym filmiku. Dziś nietypowo w samochodzie. Właśnie wyszłam od fryzjera. Może nie widać, ale byłam u fryzjera. I jesteśmy na dzień przed urlopem. Jestem mega, mega szczęśliwa. E, ogromnie się cieszę. Bardzo długo człowiek czeka na ten dwutygodniowy urlop, na ten wypoczynek. No i wyobraźcie sobie, że stoję pod galerią. E, właśnie wyszłam od tego fryzjera i zrobiło się tak czarno. Chyba będzie niezła wichura, niezła burza. Wczoraj byłam po pracy z Nikolką na placu zabaw po szesnastej i powiem Wam, że po prostu też tak momentalnie te chmury napłynęły takie czarne. Zdążyłyśmy pójść sobie na loda i tego loda tak w biegu żeśmy jadły. Wsiadłyśmy w samochód i w połowie drogi już tak zaczęło lać, ale to tak strasznie taka ulewa, że po prostu masakra. No dobra, no to ja jadę do domu, trzeba zacząć się szykować. Ach, Jezu, jaka jestem szczęśliwa. Pewnie większość z Was jest też mega, mega szczęśliwa, jak ma urlop, jak może sobie wypocząć, jak nie musi rano wstawać, jak nie musi się nigdzie śpieszyć, jak może się napić chłodnego piwka czy lampkę wina wieczorkiem. To jest mega, mega cudowne i wydaje mi się, że każdy z nas czeka cały rok na ten długi urlop i bardzo się cieszy. Ja, kochani, teraz uciekam, jadę do domu, po drodze muszę zgarnąć Patkę, która pojechała na paznokcie, a więc jadę po Patkę i widzimy się w domu. Dzień dobry, moi drodzy, jesteśmy już w drodze nad morze, mamy piątą rano, jesteśmy już na trasie. Nikolka sobie usnęła. O! <laughs> I jedziemy. A tu proszę bardzo, mój mężulek. <laughs>
Jedziemy punktów dobić, bo jeszcze prawka nie zabrali.
Ty głupi jesteś.
<laughs>
Nie, tam jedzie zgodnie z prawem. Tyle, ile trzeba. Nie oszukuj. <laughs> Nie oszukuj.
Nikola, wyglądasz jak włóczykij. <laughs> Chodzący po plaży. Nie ma siły. Hotelu jeszcze nie mamy. Głodna, poszkodowana przez los. Tak, Nikolka? Jeszcze cię tata na spacer na plażę wyciągnął. No idziemy, chodź. Chodź, bidoczku, chodź.
Duda, duda,
Dopiero,
Jak pa...
kukurydza, be...
Jak?
dopiero przyjechaliśmy, już mnie poznało trzy osoby.
No.
Robimy zakład. Ile osób mnie pozna?
Z dziesięć.
O pięćset złotych.
Ale liczy się, że jak pięć podchodzi na raz, to też się liczy, pamiętaj.
Nie, nie osoby.
Le... No jak nie, a to dzisiaj osoby trzy były, to mnie już oszukujesz, bo para podeszła na raz.
Dobra, idź.
No, już, już się nie chcę zakładać. Idziemy, włóczyki? Coś zjeść?
Kukurydza, bita śmietana.
No, po powiedz, jak to pani mówi.
Kukurydza, baby śmietana.
Nie.
Nie umiem.
Gorąca. Nie. Jak to się mówi?
Nie wiem.
Tata wie.
Kukurydza, kukurydza.
No mów, ty wiesz.
Co?
Jak to się mówi?
<laughs> Ja nie wiem.
Ale jak się zaczyna? O, orzeszki w karmelu.
Gorąca czekolada, orzeszki w kamerze.
Karmel, no właśnie. Popcorn. <laughs>
Popcorn.
Nikola jest bez wigoru.
Popcorn, bigos.
Bigos? <laughs> Bigos to jest u Staśka, a nie, a nie w tym, nad morzem.
Parówka.
Uhu. I nareszcie jesteśmy w naszym pokoju. Nikolka zadowolona, co? Od razu zahaczyła o to.
Wysikałam się, umyłam rączki.
<laughs> No, Nikolka już zahaczyła o toaletę. Tu mamy nasze walizki. Tu mamy łóżeczko.
Tu, tu wieszaki.
Wszystko. To nie są wieszaki, to są lampy. Tu mamy łóżeczko mojej mężusia, a tam mamy łóżeczko Nikolki rozkładane.
A pokażę wam coś, a pokażę coś epickiego.
No pokaż. Ale to razem chyba się podnosi. O, o, bardzo ładna.
Wpadajcie na kanał Kundzi, pa!
<laughs> O, Nikola. Elegancki mamy pokoik. Bardzo fajnie. Oczywiście już jest syf, bo tylko tu weszliśmy, rozstawiliśmy swoje bagaże i od razu się zrobił bajzel. A jutro to już będzie w ogóle Armagedon. Znając życie. Zaraz cię tata uderzy drzwiami. Po co tam wlazłaś?
Nie uderzy.
Uderzy.
Uderzył.
O, i znów kupa.
<laughs> Mój mąż, co, co ten, co hotel, co pensjonat, to pierwsze co to ta, ta, ta.
Każdy wyjazd. Ta, ta, ta.
O!
Kto ma buty? Kto ma jakieś buty i kapcie brudne?
Ja mam, możesz mi zdjąć, możesz mi zdjąć.
To dobra, to ja wkładam do szafy, gdzie moje buty, a ja ma...
A jak mi zdejmujesz? Ej, trzeba suwak odpiąć.
Czy to ich? A, dobra, człowieku, mogłeś mi wcześniej powiedzieć.
Ściągaj, mamusi. Trzeba stópki mamie umyć po podróży. <laughs>
<laughs>
Szybciej! <laughs> Szybciej, ludzie, bo kolacji nie będzie. <laughs>
No i
Proszę cię, jest, to śmieszne. Ale to śmieszne. Pamiętasz, jak w zeszłym roku tutaj się chichrałaś z tym mikrofonem, Nikola?
Nie.
Ale to śmieszne.
Mówiłam, ale to śmieszne.
<laughs>
O, to śmieszne. Moje łóżko dla lalki.
A ja sobie leżę, tutaj mi nogi myją.
Gdzie jest łóżko dla lalki?
<laughs> Nie no.
Mama, nie mów, że ty mi, nie mów, że ty mi zostawiłaś łóżko dla lalki w moim pokoju.
No jasne.
Zostawiłaś?
Przecież nie będziemy takich rzeczy brać. Zwariowałaś? Na wyjazd łóżeczka dla lalek będę brała.
Zostawiłaś?
Oszalała.
Dobra, w końcu.
Zwariowała ta Nikolka.
Będzie i tak ze mną spała, no dam jej ręcznik do spania.
Misiek, ale ja tak patrzę, to łóżko będzie się rozjeżdżać nam. Jak będziemy na nim spać.
no gdzie to gniazdko jest?
Widać to?
Ja to położę, zobaczcie. To dla lalki.
Mhm.
Ręcznik do spania.
Mhm.
A gdzie moja lalka właśnie?
A Nikola to ma fizia, widzę, na punkcie układania wszystkiego w szafy.
A tata jeszcze nie położył w ogóle.
Zawsze jak gdzieś wyjeżdżamy yy, i ona wszystko pakuje, wszystko, po prostu wszystko po tych szafkach, po tych komódkach, to my z mężem musimy przed samym wyjazdem przetrzepać każdą szufladkę, sprawdzić, czy ona czegoś tam nie upchała, nie? Bo ona tak upycha wszystko po tych szafkach. Każdą pierdółkę.
No.
Taki jest dupek z niej. Niestety. Aha, widzicie? Cały czas tylko chodzi i tu zarządza. Aha, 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 aha. Już przy kolejnej szafie jest.
Pamiętasz to?
Ja, w te, ja tam nigdy ręki nie wsadzałam. Wkładaj.
Nie!
O.
Ja chcę, żeby tata jeździł!
No włóż rękę, jestem ciekawa, czy wyjmiesz całą. A to będzie słychać, jak to powiem?
A za pięć złotych?
Co, co ci wywróżyło?
Nie, nie.
Tutaj włóż rękę, no.
Ja.
I losowe.
O! Dzieje się magia.
To za nic losuje. No to lotka losuje.
I co? Tak? <laughs>
No i to to lotek. No to to lotka, sześć cyfr.
O, nie pokazuj. Nie pokazuj, bo to nasza wygrana. <laughs> No. Patrycji wyślemy i będzie zła, że ty już na koniu potrafisz jeździć. A ona chciała iść na konie w tym roku. Zobacz, ktoś zostawił sobie hulajnogę na środku. <laughs> Proszę bardzo, jaka wyżerka. Tutaj mężusia. Rybka. Suróweczki. Oczywiście on już opchnął tatarka. <laughs> A tu księżniczka mała. Co masz?
Mięso, sałatę i ziemniaki.
Dobra.
Mhm. No dobrze. Smacznego. Smacznego.
Dlaczego ty umiesz nurkować? Wziąć telefon! Wziąć telefon do wody i zobacz, muszę umieć nurkować!
Wow. Ładnie, co? Pięknie. Pola! W ogóle zero zainteresowania. <laughs> Poszła sobie. Ładnie, nie?
Mm.
Pokaż z góry, jak ładnie. Ten widok. Jak to wysoko. Nikola w ogóle zero zainteresowania. Ważne, że ma wiaderko i idzie.
Kapitanie Majtas.
Pokaż mnie w wielkim rondzie.
W rondlu.
<laughs> Jaka elegantka. <laughs>
Nie, przynieś mi wody na chwilę.
A co będziesz malował?
E, bo ja muszę tutaj ją wlać niestety. Muszę pomyśleć.
Już budowy, budujesz coś?
Nie, to, to będzie...
Zobacz, tata się boi do wody wejść.
To będą lody moje.
Zobacz, zobacz, zobacz tatę.
<laughs>
<laughs>
Ale zimno jest.
Thank you.
Ja nie wiem, jak się ludzie kąpią.
Misiek, jak w basenie się ma trzydzieści parę stopni wodę.
Wait to wait. Thank you.
A ile tu jest stopni? Jest gdzieś wywieszona karteczka?
A na początku.
No i wyobraźcie sobie, że tak sobie przemyślałam sprawę, e, propozycję mojego małżonka odnośnie zakładu. I tak sobie wymyśliłam, że się może zgodzę na ten zakład, ale on już kręci i oszukuje, hachmęci, bo jesteśmy drugi dzień na wakacjach yy, i poznało go dosyć sporo osób, nie powiem ile. A on już mi tutaj hachmęci, że on już inne zakłady robi, już się boi, że przegra.
Nie, robimy tak. Robimy tak. Zrobimy... Ile osób zrobi sobie ze mną zdjęcie. Widać mnie, gdzie jestem.
Jesteś?
Nie widać.
No to chodź tu do mnie.
Nie widać, bo jest światło roztegowane.
No to chodź tu do mnie. Chodź tu do mnie. No chodź, bo tak ci nie będzie widać.
Zrobimy tak. Zobaczymy, ile osób sobie ze mną strzeli zdjęcie przez cały pobyt. I robimy zakłady.
No dobrze, ale, ale co?
Obstawiamy
Y, ilość zdjęć, nie ilość osób, bo na przykład dziś do ciebie podeszło pięć osób.
ilość zdjęć, tak. Znaczy jak jedna ta sama para sobie zrobi dwa zdjęcia, no to to się nie liczy. To się liczy jako jedno.
No dobra.
Ile osób zrobi sobie ze mną fotkę? I mi
To my między sobą się zakładamy. My między sobą się zakładamy, tak jak mówiłeś, o pięćset, ale jeszcze nie powiedzieliśmy y, cyfry.
o pięćset.
I, i propozycja dla widzów moja...
Ale liczymy od dzisiaj, nie liczymy tych, co już robili.
Nie!
Nie, a to, ale nikt nie wie. Liczymy tylko od dzisiaj. Yy, od dzisiaj.
No dobra. No dobra i y, jest propozycja dla Was, bo w komentarzu możecie wpisać Kinia bądź Sebek albo wazzup, jak mogą wpisywać. Będziemy losować moje czy twoje. Kto y, jest za kim w pierwszym odcinku, bo będą dwa odcinki z wakacji i w pierwszym odcinku y, urządzam konkurs dla trzech osób, będą wylosowane z tych osób.
<laughs> Źle tłumaczysz, nie wiadomo o co chodzi.
Dobrze tłumaczę, dobrze tłumaczę. Y, będą trzy wygrane. Trzy wygrane gadżetów majstrowych mm, dla trzech osób i teraz obstawiacie albo mój wybór, ile osób y, z, z mężem moim zrobi sobie zdjęcie, albo wybór majstra. I teraz tak, kto jest za mną, zaraz powiemy każde z nas y, cyfrę. Kto jest za mną, wpisze w komentarzu Kinia. Kto jest za majstrem, pisze w komentarzu majster. I zobaczymy, kto wygra.
W drugim odcinku wakacyjnym ja Wam o tym powiem na koniec, ile tych osób. Wracając do domu y, damy werdykt. I z tych osób, które trafią, czy to będzie Kinia, czy to będzie Majster, wylosujemy trzy osoby, które dostaną y, gadżety. Tak?
No tak, ale skąd będziesz wiedziała, kiedy losować?
No już po wakacjach.
<laughs> No po wakacjach, ale po
Po wakacjach i podam w kolei.
tydzień po wrzuceniu filmu.
Nie. Będzie pierwszy odcinek z wakacji. Teraz, na, y, teraz się kończy pierwszy odcinek wakacyjny. Nasz, naszym zakładem. Naszym zakładem. Dobra. Y, pod pierwszym odcinkiem, tym odcinkiem wpisujecie swój wybór. Kinia bądź Majster. Ja mówię, że to będzie dziesięć zdjęć.
Od tej pory licząc.
Od tej pory licząc. Przez cały wyjazd.
Nie, ja myślę...
dziesięć zdjęć.
Ja myślę, że z pięć.
Ty myślisz, że z pięć.
Tak. Raczej ktoś poznaje, ale nie podchodzi. <laughs>
No, a więc yy, wy teraz decydujecie, kto ma rację. Po tym pierwszym odcinku w komentarzach. Kinia bądź Majster. Ja mówię dziesięć, Majster mówi pięć. Do pięciu mówisz. Bo to też nie jest tak, bo jak będzie sześć, to żadne nie wygrywa.
No do pięciu, no do pięciu. No to... Nie, no to... <laughs> A, widzisz.
Ty mówisz do pięciu.
Tolerancja musi być jakaś.
Ty mówisz do pięciu, ja mówię do dziesięciu. Może tak.
No to ja mówię do sześciu, mówię.
<laughs> Łapczywy to, to chłop, no.
<laughs>
No dobra.
Nie, pięć mówię. Do pięciu.
Dobra, ty do, do pięciu, ja mówię do dziesięciu. Czyli od y, sześciu do...
Od sześciu już Kinga wygrywa.
Tak, od sześciu już ja wygrywam, a więc y, jeśli stawiacie na mnie, to Kinia, jeśli stawiacie na majstra, to Majster. Piszecie, piszecie w komentarzach. My z tych osób, y, które postawiły dobrze, wylosujemy trzy osoby i wyślemy im gadżety.
Bardzo dobry plan.
No.
Ale tak po tygodniu filmiku, nie?
Tak, tak, tak. Od razu mówię, żebyście nie myśleli, że to od razu po yy, wyświetleniu filmiku na następnego dnia dostaniecie gadżety, no bo tak nie będzie. Będzie trzeba troszkę poczekać, na pewno będziemy się chcieli z Wami skontaktować, żeby uzyskać adres. No i takie tam. Takie małe wakacyjne pamiątki od nas.
O.
O, takie.
Majster kupi ten, musielkę.
<laughs> Tak, i jeszcze Wam dorzucimy y, trzy gadżety z wakacji.
<laughs> Albo latarnię. <laughs>
<laughs> Tak. Tak, tak, tak mówimy. Jeszcze trzy gadżety wakacyjne będą takie pamiątkowe od nas. Otwieracze do piwa. <laughs> No. A więc na tym, kochani, kończymy tego vloga. My idziemy teraz jeść obiadek, bo jesteśmy bardzo głodni. Nikola to już prawie tutaj...
Bigos. <laughs> Bigos, idziemy na bigos.
Nie no, nie idziemy na bigos. A więc skończymy tego vloga, idziemy coś zszamać, napić się zimnego piwka, bo dzisiaj jest pięknie gorąco, bo dzisiaj jest pięknie gorąco.
Odejdź, Majtas.
I papa. Buziaki dla was, miłych wakacji. Pa!
Na bigos. <laughs>
Nie.